Tym akcentem oficjalnie została oddana do użytku nowoczesna, w pełni ekologiczna kotłownia, która w ciągu kilku miesięcy została wybudowana w Sorkwitach. To największa inwestycja gminy w ostatnich latach i jednocześnie najbardziej potrzebna, o czym przekonuje wójt gminy Józef Maciejewski.
W momencie, kiedy ponad 2 lata temu zostałem wójtem, to jednym z takich balastów finansowych tej gminy dla budżetu była przede wszystkim koszty funkcjonowania dotychczasowej, istniejącej od 11, prawie 12 lat kotłowni opalanej olejem opałowym, który niestety w tej chwili należy do jednych z najdroższych nośników energii. W związku z tym zacząłem poszukiwać alternatywnych rozwiązań i w ciągu praktycznie, można powiedzieć, niepełnych 2 lat udało się łącznie ze złożeniem wniosku o finansowanie w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego udało nam się zrealizować tą inwestycję.
Na uroczyste otwarcie kotłowni przybyła m.in. wiceminister skarbu Urszula Pasławska, która przyznała, że na te inwestycje mieszkańcy Sorkwit czekali od lat.
System grzewczy, który był do tej pory olejowy, był bardzo drogi. Natomiast ten, który został dzisiaj przedstawiony i otwarty, będzie zdecydowanie tańszy i będzie tak naprawdę również sprzyjał bezpieczeństwu na drogach, ponieważ tak jak zostało to zapowiedziane, również te wszystkie niepotrzebne drzewka będą usunięte. To z jednej strony, ale myślę, że tutaj trzeba też pochwalić i pana wójta, i radnych Rady Gminy, bo mimo że to nie jest być może droga inwestycja jak na Warszawę czy na Olsztyn, to wymagała dużo wysiłku od budżetu gminy Sorkwity, a jak nie ma na wszystko, to liczy się każdy pieniądz i wtedy najważniejsze są priorytety. I te priorytety właśnie widać w gminie Sorkwity.
Prócz przebudowy istniejącej do tej pory kotłowni olejowej na kotłownię korzystającą z biomasy, udało się także zamontować instalację solarową, wybudować przyłącze cieplne, przeprowadzić termomodernizację budynku zespołu szkół w Sorkwitach, Ochotniczej Straży Pożarnej oraz Gminnego Ośrodka Kultury. Inwestycja objęła także swoim zasięgiem wybudowanie magazynu przy kotłowni oraz magazynu, w którym przechowywana i dosuszana jest biomasa. Zakupione zostały urządzenia do przygotowania biomasy, czyli ciągnik, przyczepy oraz rębak. O możliwościach nowej kotłowni mówi Józef Daśko, kierownik Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Sorkwitach.
Moc kotłowni to jest 1,2 MW ciepła. Ogrzewamy tutaj osiedle mieszkaniowe, szkołę podstawową, gimnazjum, straż pożarną z GOK-iem razem. Zużycie takiego surowca to jest około 2-3 tysiące metrów przestrzennych.
W skali sezonu grzewczego. My ten surowiec pozyskujemy z miejscowych źródeł. W tej chwili w mojej ocenie sami pozyskamy gdzieś połowę tego, co najmniej połowę tego opału, czyli tam gdzieś około 1500 metrów sześciennych. Natomiast reszta będzie prawdopodobnie z zakupu.
Łączny koszt inwestycji wyniósł 3 700 000 złotych, a większość tej kwoty udało się pozyskać ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Warmia i Mazury na lata 2007-2013. Dzięki unijnemu dofinansowaniu budżet gminy dołożył do nowej kotłowni niespełna 700 tysięcy złotych. Funkcjonowanie kotłowni po modernizacji będzie tańsze, a władze gminy liczą na to, że w perspektywie miesięcy przełoży się to na oszczędności w domowych budżetach mieszkańców.
Myślę, że po okresie grzewczym będziemy w stanie dokonać rzetelnego wyliczenia, opracowania nowej taryfy i już w tej chwili jestem przekonany, że będzie to koszty sprzedaży zarówno ciepłej wody użytkowej, jak i energii cieplnej będą zdecydowanie niższe niż to miało dotychczas.
Przebudowa kotłowni to sztandarowy projekt obecnej kadencji władz gminy Sorkwity. Wiceminister skarbu Urszula Pasławska wierzy w potencjał tej jednej z najpiękniejszych gmin powiatu mrągowskiego i liczy na to, że inwestycja pomoże w dalszym rozwoju sorkwickiego samorządu.
Obserwuję tą gminę, mieszkańców tej gminy i widać, jak gmina idzie do przodu, jak się rozwija, a jest przed nią bardzo duży potencjał, bo niewiele jest takich miejsc urokliwych w Polsce, jak właśnie gmina Sorkwity.